Niezwykle ciekawą formę obchodów Dnia Kobiet zorganizowały nauczycielki oraz uczennice Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Adama Mickiewicza w Lubaniu. Zumba Party połączona z projekcją filmu pod tytułem Siła Kobiet i spotkaniem z lubańskimi Amazonkami wypełniły aulę placówki w przeddzień Święta Wszystkich Pań.
Pomysł już się narodził rok temu i powoli, powoli organizowałyśmy się z koleżanką Kingą Gordon po to, aby podkreślić naszą kobiecość, po to, aby się spotkać, aby miło spędzić czas. I bardzo ważnym celem naszego spotkania jest profilaktyka raka piersi. Zaprosiłyśmy tutaj na aulę panie Amazonki i zabawa, taniec, profilaktyka raka piersi, po to, aby się spotkać, aby podkreślić naszą kobiecość i aby miło spędzić czas po prostu.
Pedagog szkolna Kinga Gordon-Sieradzka tłumaczy, na czym polega impreza i wyjaśnia, skąd biorą się tak innowacyjne pomysły organizacji obchodów znanych z kalendarza świąt.
Zapraszamy dzisiaj dziewczyny na pokaz teledysku nakręconego przez nasze uczennice. Potem odbędzie się wspólne ćwiczenie zumby. Następnie obejrzymy film pod tytułem Siła Kobiet, no i zakończymy spotkaniem z paniami Amazonkami. W międzyczasie można obejrzeć wystawę, która została przygotowana przez uczennice uczące się w naszej szkole, no i zjeść coś słodkiego. Ten poczęstunek to nasza firma, która prowadzona jest przez uczennice w szkole. Ja myślę, że trzeba mieć otwartą głowę i to wystarczy. A jak pada jakiś pomysł, to dążyć do tego, żeby go zrealizować. I myślę, że każdy może się sprawdzić w tej dziedzinie.
Imprezy organizowane w tym przypadku przez uczennice i żeńską część kadry pedagogicznej szkoły niezwykle integrują środowisko placówki.
Na pewno składa się na to kilka elementów. Z jednej strony taka, takie zielone światło z naszej strony, ze strony dyrekcji, na to, aby wszelkie inicjatywy kreatywne, twórcze, które dają możliwość zaistnienia utalentowanym osobom, przede wszystkim oczywiście uczniom, w inny sposób niż tylko dydaktyczny, niż tylko na suchych lekcjach. Więc z jednej strony to zielone światło, z drugiej strony nauczyciele, którzy również są kreatywni, twórczy i wyłapują to, co uczniów może inspirować, co inspiruje, co może ich, im po prostu stworzyć szansę pokazania się, zaistnienia w bardzo pozytywny sposób, ciekawy, kreatywny, właśnie twórczy. No a z drugiej strony no, jesteśmy szkołą pełną talentów, uczniów, którzy żyją, tętnią życiem. Dzisiaj akurat święto kobiet, święto dziewcząt, dziewcząt, które cieszą się swoją kobiecością, swoim pięknem i chcą dzisiaj się świętować ten czas.
Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Adama Mickiewicza w Lubaniu od dawna słynie z ciekawych projektów, które realizują uczniowie przy ogromnym wsparciu grona pedagogicznego. Placówka jest uważana za jedną z najlepszych szkół średnich w województwie dolnośląskim.